Hejka, mi się z tej strony Morgan i witam was w drugim odcinku ze Starshine Legacy. Nagrywam to pod rząd. Przed chwilą skończyłam nagrywać pierwszy odcinek. I teraz lecimy z drugim, jakby z trzecim rozdziałem Stajnia Jorvik. Także co, lecimy. Poziom drugi, Stajnia w Jorvik. Wciąż przeżywając swój pierwszy dzień w nowej szkole, Lisa przełamuje niechęć i zbliża się do stajni w Jorvik. W jej pamięci są wciąż świeże wspomnienia upadku i odniesienia kontuzji podczas jazdy. Lisa bierze głęboki oddech i wchodzi do środka, aby zwrócić Lindzie klucze. O mój Boże! <gasps> Czy wy to widzicie? A więc tak wygląda stajnia w Jorvik. No Lisa, lepiej się tego nie dało opisać. To za wspaniałe miejsce. Linda bardzo mi dziś pomogła. Muszę ją znaleźć i oddać klucze. <gasps> Czy wy widzicie to miejsce? O mój Boże! Ale jazda. No dobra, o, dzień dobry, Ann. Concord?
No, no.
O, tutaj jesteś. Nie miałam pojęcia, że też interesujesz się jeździectwem. Poznaj mojego konia. Nazywa się Concord. I jest najlepszym ogierem w okolicy. Ja nie mogę. A teraz już Concorda nie ma i masz Concord klaczkę, no. Ann, jakby przepowiadam ci przyszłość. Jeszcze czeka cię zamknięcie w krysztale. Boże, jakie to jest cudowne. A przy okazji, czy flirtowałaś z Joshem? Nie, raczej nie. Widziałaś może Lindę? <laughs> Tak, jakiś czas temu. Szukałaś w stajni? Już idę. Jezus Maria Concord. A ten nie wygląda jak taki długi hot dog. Ten jest taki dostojny, z taką dupką, to mu po prostu pięknie. Jezus, co to jest piękne, to jest po prostu piękne. Na szczęście tak odczuwam, że stajnia Jorvik jakoś bardzo się nie zmieniła. Wiadomo, że tutaj jest stajnia i w ogóle, ale graficznie. O, bo, no, kogo my tu mamy? Kahn to najszybszy koń w okolicy i żądam, aby wpisano mnie jako czołowego jeźdźca w najbliższych zawodach. Boże, ona jest bezczelna, nie mogę. Widzicie jej szminkę i te jej piękne kolczyki, które fitują z jej makijażem? Czego tu szukasz, mieszczuchu? <gasps> Boże. Mieszczuch to jest takie złe określenie.
Do jego, wiecie. Najgorszy sort to mieszczuch. Lista chętnych do stajni w Jorvik jest już pełna, więc możesz zapomnieć o koniach na najbliższy rok. Niestety Sabina ma rację, lista jest już zamknięta. Chciałbym znaleźć dla ciebie miejsce, ale w tej chwili to niemożliwe. Boże, Herman, jaki słodki, jaki słodki Herman! On też się jakoś bardzo nie zmienił. Czego tu szukasz? Aha, no a to gdzie ja mam sobie pójść? Let me in! Let me in! Tu? No kurde, gdzie mam iść? Okej. Zapoznaj się ze stajnią i rozgość się. Czuj się jak u siebie w domu. Jeśli szukasz Lindy, powinnaś zajrzeć do stajni. Wykonuje tam różne prace. Czerwony kapturek, nie wchodź nam w drogę. Wiesz co? Nie, nie skomentuję tego. Starshine! Aha. To prawdziwy dramat. Taki wspaniały koń, jednak coś mu dolega. Co mu jest? Nazywa się Starshine. Mógłby być najszybszym koniem w Jorvik. Ale wygląda na to, że stracił chęć życia. Nie chce jeść, pić i nie pozwala zbliżyć się komukolwiek. Wielka szkoda. Możliwe, że będziemy musieli go uśpić. <laughs> Jakiego ma zeska? Kim jesteś? Kto to powiedział? Halo? Podejdź bliżej boksu. Jestem tutaj w ciemności. Starshine? Jesteś taki piękny, ale jak to możliwe, że słyszę twój głos? Nie mam pojęcia, ale ja też słyszę twoje myśli. To niezwykłe. Proszę, pomóż mi coś. Pomóż mi. Coś niszczy mnie od środka, jakaś ciemna siła. Jestem pewny, że przy pomocy kogoś takiego jak ty mógłbym wrócić na tor. O co tu chodzi? Jakim cudem potrafię rozmawiać z tym koniem? Chciałabym mu pomóc. Muszę natychmiast porozmawiać z panem Hermanem. Czy wokół niego latają muszki? Okej. Tutaj chyba gdzieś powinna być gwiazdka. Tak mi się wydaje. Jest! Wiedziałam. Dobra. Ło, jak wyszła! Dzień dobry, ale my musimy porozmawiać z Hermanem. O, siema. Aha, czyli jednak muszę z Lindą, która właśnie weszła. Siema. Cześć Lisa, miło cię widzieć. Nie wiedziałam, że też interesujesz się jeździectwem. Właściwie to przyszłam oddać ci klucze. Bardzo dziękuję za pomoc. Sabina nie jest dla ciebie zbyt miła. Nie mam pojęcia, o co jej chodzi. Podejrzewam, że to właśnie ona ukradła klucze i włożyła swój telefon do mojej szafki, żeby wpakować mnie w kłopoty. Nie znam jej zbyt dobrze, ale nie byłabym tym zaskoczona. <laughs> Posłuchaj, Starshine musi wybiec na tor, żeby udowodnić swoją wartość, inaczej może zostać uśpiony. Sęk w tym, że nie jeździłam od bardzo dawna i nie wiem, czy dam sobie radę. Nie zamartwiaj się, Liso, wierzę w ciebie, wszystko będzie dobrze.
Teraz najprawdopodobniej musimy porozmawiać z Hermanem. Co mogę dla ciebie zrobić, młoda damo? Proszę, aby dał pan szansę mnie i Starshine. Wszyscy uważają, że on jest do niczego, ale ja udowodnię, jaki to wspaniały koń. Mam przeczucie, że może ci się to udać, mała. Nazywasz się Lisa, prawda? Zaraz znajdziemy dla ciebie sprzęt i wyprowadzimy Starshine na wybieg. O kurczaczki! No ja nie mogę! Cudowne. Jezu, jak to pięknie wszystko wygląda. Wzruszam się. Przygotowaliśmy dla ciebie Starshine. Jeśli uda ci się do niego dotrzeć, będziemy na ciebie czekać. Będzie na ciebie czekać miejsce w naszej szkole, a na Starshine lepsza przyszłość. To będzie bolesna porażka. Nie słuchaj jej, Liso, zachowaj spokój, a wszystko będzie dobrze. Dalej, dziewczyno, nie daj Sabinie satysfakcji. <laughs> To brzmi tak bardzo Aleksowo. Och, Starshine, musiało ci się przytrafić coś bardzo złego. Spróbuję ci pomóc. Z jakiegoś powodu czuję między nami więź, choć już nie słyszę twojego głosu, może był jedynie wytworem mojej wyobraźni. No co on tu robi? Znaczy, wiecie, on teraz kmini, on teraz węszy, nie? Ciemność rośnie w siłę, musisz mi pomóc. No, bo Sans przyszedł i tak na ciebie odreagowywuje. Dziwne, wszystko zaczęło się wraz z przybyciem pana Sandsa. A czemu ona tutaj jest czerwona? A przecież ona była ruda. No dobra. Biedne zwierzę, Starshine wydaje się bardzo zdenerwowany. Liso, musisz go najpierw uspokoić. Nie sądzę, żebyś umiała zatroszczyć się o konia. Nie słuchaj jej, trzymaj się blisko Starshine i poklep go kilka razy. O, a jaka słodka. Dobra. Gdzie on stoi? Czemu on tu wszedł? Czemu on stoi centralnie koło tego konia i kiedy on się tu dostał? Ej, dosłownie, jaki jumpscare! Co tu robisz, chłopie? Weź... Mogę go kopnąć czy coś? Nie mogę z nim porozmawiać. Dobra, czemu on tak na mnie patrzy? No, okej. Wspaniała robota, Lisa. Może gdzieś głęboko w środku chowa się koń, który tylko czeka, żeby wyjść na wolność. Spróbuj go dosiąść i zrobić kilka okrążeń po wybiegu. A Herman doskonale wszystko wie. W sensie, jeżeli chodzi o te więzi tych dziewczynek z koniem. I jakby to jest cudowne. To był zwykły fart, mieszczuchu. Spadniesz na ziemię szybciej niż zdążę powiedzieć nie dojda. <laughs> Boże. Teraz raczej by to nie przeszło. Żeby te postacie, bo jakby wiecie, teraz te wszystkie postacie są zrobione jakby tak samo. One nie mają swojego charakteru, tylko wszystkie są takie milutkie i tak dalej. A tutaj widać, że każda jest inna. I to jest super. Myślałam, że to mnie tak nazywasz. Nie zwracaj na nią uwagi, Liso. Błagam, Starshine, zrób to dla nas obojga, tylko spokojnie. Postaram się, ale trzymaj tego człowieka z daleka ode mnie. Nie widzę wyraźnie.
No chciałabym, żeby on nie był obok ciebie, ale on dosłownie nie wiem, jakim cudem się tutaj pojawił. <laughs> To jest chore, Sans, jesteś psychopatą po prostu, idź się leczyć. Mam go tak kopnąć w ten kanciasty łeb. Dobra. Patrzcie, a on jest takim hot dogiem długim strasznie. Mogę szybciej? Mogę. Mogę zapierdzielać? Nie, kusem mogę najszybciej. Co, czemu ta kamera jest tak blisko? Aha, bo trzymałam myszkę, teraz jest lepiej. Aha, jak klikam prawy przycisk, to mi przybliża, dobra. Kto mu pozwolił tutaj wejść i dlaczego nikt go nie wygania? Bardzo dobrze, zsiądź z konia i chodź tutaj. Lewym czy prawym? Ej, halo! Aha, dobra. <laughs> Okej. Już się bałam. Czy ja już mogę z nim porozmawiać? Bo on jest psycho. Nie mogę. To było imponujące. Ty i Starshine daliście nam wszystkim bardzo ważną lekcję. Zaprowadźmy Starshine na duży wybieg, żeby mógł zaprezentować pełnię swoich możliwości. Truchtać w kółko potrafi byle hebeta. Habeta. Co to jest za słowo? Ten wrak jest niczym w porównaniu z Kachnem. Nie wiem, jakby mówić imię tego konika. Powolutku, Starshine, na pewno nam się uda. To niesamowite. Odkąd skończyłam 10 lat, bałam się jeździć konno, ale przy tobie czuję się pewnie. Hej Lisa, musisz iść do biblioteki. Zadzwonię później. Powodzenia na dużym wybiegu. Muszę iść do biblioteki, okej. I to jest ten wybieg, to no, co wiecie, co jest do dzisiaj. Kurt Cobain! Oto duży wybieg. Tutaj odbywają się zawody. Pchi? Zawody. Obejrzysz jedynie z trybun jako kibic. O wzięciu w nich udziału możesz tylko pomarzyć, mieszczuchu. Zanim wykonasz skok przez przeszkodę, musisz zmusić Starshine do galopu. Nie zapomnij o tym. Jeśli nie zmusisz go do galopu, nie będzie chciał przeskoczyć przez przeszkodę. Dalej, Lisa. No, wszystko jasne. To po prostu znaki nam dawali od początku. <laughs> Okej, damy sobie radę, prawda? Dobra, ja rozumiem. Ło, dobra, nie mogę trzymać myszki, bo to jest nierealne, żeby wtedy sterować. Może czy wy to widzicie? Starshine, ty paróweczko. Jezu, jakie to sterowanie jest śmieszne, przyjemne. Mam nadzieję, że ta gra nie jest za głośno, bo jeszcze ją bardziej ściszyłam, wam powiem szczerze mówiąc. I to tyle? Pięknie. Wszyscy jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Zsiądź z konia i chodź tutaj. Biegnę. Czuję nadciągające niebezpieczeństwo. Ten biały rzeczywiście jest bardzo szybki.
Właśnie robię na niego side-eye, moi drodzy. Fantastyczna robota, Liso. Ty i Starshine nie tylko zasłużyliście na miejsce w szkole, ale także na udział w weekendowych zawodach. W starciu ze mną i Kachnem. Kachnem. No dobra. Ta biała krowa już nie będzie wyglądać tak dobrze. Czemu jesteś krową? Och, co się dzieje ze Starshine? Patrzcie. Starshine znowu się zdenerwował. Lisa, tylko ty potrafisz do niego dotrzeć. Spróbuj go uspokoić. Ojoj! O nie! Wstawaj! <laughs> Nie! Halo! Halo, nie! Pomóż mi, zostało się do czego się obawiałem. Powiedz mi, co robić, Starshine, zrobię wszystko. Ej, to jest przykre. Czuję, że jesteś jedyną osobą, która może pomóc mi wygrzebać się z tego bagna. Ale jak ja mam ci pomóc? Halo! Starshine, coś się stało, pomocy! Zaprowadźmy go z powrotem do boksu, zaraz obejrzy go weterynarz. Myślę, że weterynarz tutaj nie wskóra nic. To bardzo dziwne, nie mogę ustalić, co dokładnie dolega Starshine. Widać jednak jak na dłoni, że to zwierzę cierpi. Zaskoczyłaś mnie dzisiaj, Liso. Potrafiłaś nawiązać ze Starshine nić porozumienia. Od dawna nikomu się to nie udało. Co pan ma na myśli? Powiadają, że niektórzy mają specjalną umiejętność komunikowania się z końmi. Może jesteś jedną z tych osób, co więcej. Ludzie ci posiadają również inne niezwykłe zdolności. No ja mówiłam, że on wie. Uważa pan, że potrafię pomóc Starshine? Zajrzyj w głąb siebie, Lisa. Być może potrafisz zrobić coś, czego żadne z nas nie jest w stanie zrobić. Pokaż tę nogę, Starshine. Spróbuję coś poradzić. Liso. Trawiąca mnie ciemność niemal całkiem zniknęła. Jeszcze tylko trochę wysiłku. Nie poddawaj się. Jaki śmieszny dźwięk. No Jezus, co oni tu robią? W dwójkę jeszcze ten typ z brodą po prostu szpicowatą, jak ja nie mogę, mnie popchnął. On tak z dupy sobie biega. I ta też. No to wiemy czemu ona też. Czuję twoją moc, Liso, ale to za mało. Przepraszam, Starshine. Nie potrafię cię wyleczyć. Muszę się jeszcze dużo nauczyć. Czułam, że jestem już bardzo blisko, ale jestem zbyt słaba. Czy oni go nie mogą stąd wyrzucić? To nie jest dziwne, że przychodzi randomowy typ, nic nie robi, nic nie mówi i tak o sobie tutaj jest. Ten koń nie jest nawet w stanie wykonać zwykłej przebieżki po wybiegu, a pan chce, żebyśmy ja i Kahn zmierzyli się z nim w zawodach? Lepiej go uśpić i oszczędzić całej szkole wstydu. Wykluczone, Sabino. Dziś ujrzałem wspaniałego wierzchowca. Zaopiekujemy się nim, zwłaszcza że cierpi i potrzebuje naszej pomocy. Być może ja znam rozwiązanie tego problemu. Nazywam się Sans i reprezentuję ludzi, którzy pomagają potrzebującym koniom. Zapłacę bardzo konkretną sumę za to zwierzę. Nie będzie pan musiał go usypiać. To było złamało serce tej biednej dziewczynie.
Ty mendo! Przykro mi, panie Sands, ale koń nie jest na sprzedaż. Uśpienie także nie wchodzi w grę. Żegnam. Dobrze, Herman on top. W porządku, pańskie oddanie jest godne podziwu. O ty kurde. Toksyczna kupo. Tak, tak to skomentuję. Życzę miłego dnia. Niebawem znowu się zobaczymy. Tylko ta się za nim odwróciła. Raszpla. Ło, to mój telefon! Jaki dźwięk. Tak, słucham? Cześć Lisa, mówi Linda. Czekam na ciebie w szkolnej bibliotece. Przyjdź koniecznie, znalazłam pewne bardzo ciekawe informacje. Do biblioteki? Ukończyłaś drugi poziom. Cudownie! Myślę, że możemy się... A, przejdziemy jeszcze bibliotekę. Tylko muszę zrobić na chwilę cięcie, bo mój nos zaraz eksploduje. Okej, jestem już po krótkiej przerwie. Lecimy dalej. Biblioteka. Tak wiele się ostatnio wydarzyło. Linda odkryła coś bardzo ważnego, ale Lisa ma wyrzuty sumienia, zostawiając Starshine samego w takim stanie. Kiedy dociera do szkoły, jest już późna noc. O tej porze uczniom nie wolno wchodzić do budynku. Mimo to Lisa po cichutku wślizgnęła się do środka. Może ta gra była taka tajemnicza i troszeczkę taka straszna i... Gdzie to teraz jest? Szkoła jest zamknięta, a woźny pilnuje głównego holu. Muszę się jakoś wślizgnąć do biblioteki i porozmawiać z Lindą. Poza tym nie mam pojęcia, które drzwi prowadzą do czytelni. Muszę się rozejrzeć, nie dając się przy tym złapać. Ale ja wiem, to są te. Dobra, tak go zaraz wykiwamy. Że Lisa, nie bój się. Tylko fajnie, gdyby on chodził szybciej, nie? To mi się nie obraził. Dobra, jolo. Nie złapie mnie. No i G. <laughs> Boże. Ta biblioteka. Cieszę się, że przyszłaś. Bałam się, że woźny cię nie wpuści. Chodź tutaj, muszę ci coś pokazać. Dobrze. Szukałam informacji na temat pana Sandsa. Nie uwierzysz, czego się dowiedziałam. Spill the tea. Spójrz na to. Jezus! Dosłownie on wygląda jak rodzina stworzona przez tego od gnijącej panny młodej. Nie pamiętam, jak się nazywał autor. Bardzo stare zdjęcie. Ten mężczyzna stojący w kącie wygląda znajomo. Niesamowite, to zdjęcie ma ponad 100 lat, a ten facet z lewej wygląda dokładnie jak pan Sands. Masz rację, ale jak to możliwe? Spróbujmy dowiedzieć się więcej na temat pana Sandsa i korporacji Dark Core. <gasps> Jezus!
W porządku, ale w bibliotece brakuje kilku książek. Pewnie jacyś zapominalscy uczniowie nie zwrócili ich na czas. W holu widziałam porozrzucane książki. Może to właśnie te, których szukamy. Cóż, nie zaszkodzi rzucić okiem. Przynieś je, a tymczasem ja rozejrzę się jeszcze w bibliotece. Bądź ostrożna i uważaj na woźnego. Spokojnie, nie takie rzeczy się robiło, jazda. Gdzie on jest? O, tutaj, dobra. Dobra. Super. Jestem. Guess who's back? Świetnie, to bardzo ciekawe książki. Nowe wskazówki prowadzą do bardzo interesujących wniosków. Potwór morski, niezwykłe. Jest też nasz pan Sands, lecz tutaj figuruje jako pan Sanders. Czy jak ja? Nie, to chciałam przeczytać! Nie! <laughs> Przeczytam sobie to w montażu. Dobra. Te zapiski pochodzą z okresu pierwszych odwiertów w Jorvik. Wtedy korporacja nosiła nazwę Deep Core. Kompania wiertnicza Deep Core otwiera siedzibę w Jorvik. Życie Jorvik, 11 czerwca 1890 rok. Ja. Multimiliarder, biznesmen, podróżnik i filantrop pan Owen D. Sands powiedział: ten dzień na zawsze odmieni oblicze tej wyspy. Czyli jakiś tutaj widzę, jak to się nazywa? Przodek, o! Ten dzień na zawsze odmieni oblicze tej wyspy. Zamierzamy dokopać się do miejsc nieznanych dotąd człowiekowi. To początek wspaniałej epoki. Celem kompanii wiertniczej Deep Core są poszukiwania nowych metali i rud. Nowa korporacja zapewni miejsca pracy dla setek robotników, a także zagwarantuje Jorvik wysoką pozycję na światowym rynku. Ten artykuł mówi o wypadku w czasie odwiertów. Katastrofa na platformie wiertniczej. I tutaj 8 maja 1903 rok. Katastrofa na platformie wiertniczej. 190 robotników i inżynierów zostało uwięzionych na jednej z platform Deepcore. Nie wiadomo, czy są ofiary śmiertelne. To największa katastrofa w historii Jorvik. W czasie prac nad nowym szybem w kopalni Deepcore 3 we wczesnych godzinach dnia 7 maja zapadła się jedna ze ścian jaskini. Wszyscy pracownicy nocnej zmiany zostali uwięzieni wewnątrz kopalni. Kolejne incydenty na terenie Deepcore. Wygląda na to, że prace zostały wstrzymane w 1904 roku.
Okej, 4 sierpnia. 24 sierpnia. Deep Core zamknięte. Kopalnia wiertnicza Deep Core podjęła decyzję o wycofaniu się z miasteczka Jorvik w związku z wypadkiem w 1903 roku, w którym zginęło 211 robotników oraz 14 osób cywilnych. Korporacja podjęła decyzję o zamknięciu wszystkich swoich kopalni w Jorvik. Spójrz na to, historia konia zwanego Little Starshine to Jezus Maria. Ta zbieżność imion przyprawia mnie o gęsią skórkę. Koń uratował 4 dziewczynki uwięzione w ruinach. 1933 rok, patrzcie jaki przeskok. To taki spory, 16 lipca. Jorvik ma nowego, niezwykłego bohatera. Został nim koń, dzięki któremu misja ratunkowa na terenie starego cmentarza zakończyła się powodzeniem. Podczas szkolnej wycieczki... Nie mogę, z podekscytowania język mi się plącze. Jeszcze raz. Podczas szkolnej wycieczki do pobliskich ruin zaginęły 4 dziewczynki. Ekipa ratunkowa złożona z policji, pracowników szkoły oraz mieszkańców miasteczka godzinami przeszukiwała cały teren. Dziewczynki zostały odnalezione tuż przed zachodem słońca przez konia imieniem Little Starshine. Ze szkoły jeździeckiej w Jorvik bohaterskie zwierzę odnalazło ciasną szczelinę, na której dzieci musiały się nieszczęśliwie ześlizgnąć. Dziewczynki są w lekkim szoku po rzekomym spotkaniu z duchem. Policja dokładnie sprawdziła szczelinę, ale zjawy nie znaleziono. Ja jestem pod wrażeniem i coś do nas dzwoni. Chyba. O, halo? Lisa, czy Linda jest z tobą? Musicie natychmiast przyjść do stajni. Stało się coś strasznego. Jezus, ale to jest tutaj akcja za akcją, akcja za akcją. Ale już wiemy, że przed Darkcore było Deepcore. I była to taka praca dla robotników. Tak wiecie, jak wtedy było. I mieli kopalnię metali i rud. I był tam wypadek, co mnie wcale nie dziwi. Little Starshine. Kim jesteś? Dlaczego Ann do nas dzwoniła? Dlaczego mamy iść do stajni? Tego dowiecie się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym i pa pa!